I w tym momencie jest odcięcie do pedału gazu. W momencie naciskam gaz, jest brak reakcji jakiejkolwiek. Po większym dodaniu gazu dzieje się tak, bądź po prostu samochód gaśnie zupełnie. Widzicie, jeszcze raz dodaję gaz, a samochód dalej swoje. Dopiero muszę, muszę teraz gasić samochód. Drugi raz odpalić. No i widzimy, jak trzęsie całym samochodem praktycznie. Falują obroty. Dają Z P P. Bez żadnego dodawania gazu było oczywiście póki co. Samochód jest cały czas na benzynie, w tym momencie gaz jest wyłączony. Więc zdaje się, że tu gaz nic do tego nie ma. Bardzo często samochód gaśnie też po większym, po większym przegazowaniu. Teraz akurat nie zgasł, ale bardzo często to się zdarza też. Teraz się obroty na chwilę uspokoiły, też się tak dzieje. Natomiast bardzo rzadko się to zdarza. Praktycznie cały czas falują, widzicie Państwo, nie dodaję żadnego gazu. A obroty sobie tańczą, jak im się zechce.